Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie na kanale Izunka i J M. Ja jestem Izunka, to jest J M, a to jest kolejny dzień z Izunką i J M-em. I w dzisiejszym dniu będziemy rozmawiać o tym, w jaką grę już nigdy nie zagram.
Mmm, jak płynnie. Tak, gry, w które na pewno już nie będziemy grali.
I już wam powiem, ja od tego zacznę, bo ja mam jedną taką grę, której bym nigdy nie powtórzyła więcej, bo generalnie pamiętam ją, wyryła mi się w mózgu, rozbolała mnie i no nie, to nie na moje nerwy. To jest pierwsza gra, która doprowadziła mnie do rage'u grając z nim. I to dosłownie, dosłownie mój poziom rage'u był tak, że nie mam ochoty do tego wracać.
Dużo takich było.
A już wam wytłumaczę dlaczego, bo ta gra jest bardzo powtarzalna. Bo ta gra ma w sobie coś takiego, że zrobisz coś innego, troszeczkę się zmieni, troszeczkę się nie zmieni, koniec jest zawsze ten sam. Ewentualnie, żeby się nie z-, koniec nie był taki sam, musisz dążyć, musisz dążyć do tego, żeby właśnie koniec nie był taki sam, ale nieważne co robisz i tak koniec końców wychodzi na to, że jeśli nie zrobisz odpowiedniego schematu, to kończysz tak samo.
Czy chodzi o to, że trzeba zapobiec?
E, I to jest generalnie takie, gra na początku jest spoko, jest takim, jest taką pułapką, bym to powiedziała, bo jest spoko, zaczynasz w nią grać, no dobra, tam nie wyjdzie, próbujesz inne możliwości, nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie, próbujesz różnego rodzaju schematy, yy, i nie wychodzi i w pewnym momencie zaczyna cię to irytować, że ci to nie wychodzi, bo masz wrażenie, że zrobiłeś już wszystko, dochodzisz do takiej mózgowej pułapki, nie?
Mhm.
I już wytłumaczę, jak ta gra się nazywa. Ta gra nazywa się twelve minutes. Yy, grałam raz, nie, dwa razy chyba.
Raz graliśmy.
Raz graliśmy, tak, graliśmy raz. Yy, ja się bardzo zdenerwowałam, yy, bo generalnie wiecie jak to jest. To jest ta gra, w której każdy gracz ma swoją perspektywę, każdy gracz ma inaczej, a ja generalnie takiej powtarzalności w kółko cały czas nie lubię, bo w pewnym momencie mnie to irytuje i dlatego ja już nigdy więcej w tę grę nie zagram. Poziom rage'u sięgnął zenitu. Było głupie.
Mm, no.
Po prostu to było głupie. Na początku to było spoko, ale później zaczęła irytować i denerwować i to nie jest gra, w którą bym zagrała kiedykolwiek ponownie, bo do tej pory mam... Do tej pory pamiętam, jak to, jak to mieszkanie wyglądało, nie?
Mhm.
I to jest coś dziwnego, bo ja niektórych rzeczy kompletnie z gier nie pamiętam, nie pamiętam imion, nie pamiętam jakichś wydarzeń, albo mieszam jakieś wydarzenia, ale w tej grze tak się wkurzyłam, że pamiętam, jak wyglądało to mieszkanie, nie?
Mhm. To nieźle.
No, to jest gra, w którą nigdy nie zagram, nie? Już prędzej zagram w Fortnite'a niż w tą grę.
O.
Już nawet do tego się posunę, że to powiem.
A jeszcze jakaś inna gra?
Nie, to jest ta, to jest ta jedyna gra, która na mnie odcisnęła piętno, nie?
Serio?
Psychiczne, tak. Ja się wtedy bardzo zdenerwowałam.
Ja tak miałem podobnie z, z Sifu? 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 Sif?
Mm?
To taka bijatyka, co grałem chyba raz w środę czy dwa, jak ciebie nie było. Wydawało się graficznie bardzo fajne, ale schemat bicia był taki ok, ale jak za dużo ludzi było, to było bardzo ciężko. I to było tak, że jak umierasz, to się starzejesz o ileś tam lat. No.
Byłeś dzidziusiem?
No tak, i na końcu umierasz ze starości. Trzeba od nowa.
Nice.
Nie podobało mi się, powiem wam szczerze, że bijatyka wydawała się bardzo fajnie, albo jak widziałem na TikToku czy gdzieś. Eee, nie dziwię się, że ją teraz wszędzie prawie za darmo oddają. Eee, nie spodobało mi się to. Generalnie jak patrzę tak o gry, które bym już nie zagrał, to na pewno antologii bym znowu nie tknął, tej, e, co graliśmy ostatnio.
Ja bym może tknęła, znaczy...
Ale od nowa te same gry, o to chodzi.
No, ja, ja, ja bym może tknęła, bo chciałabym zobaczyć, co się stanie w innych tych, bo nie, nie patrzyliśmy, dobra, ostatnią grę, antologię patrzyliśmy, co by się stało, jakby na przykład Rachel nie umarła, bo inaczej by to zrobić, ale tych wcześniejszych na przykład tak nie patrzyliśmy.
A ja nie. Inaczej to zrobił. No tak.
Ja bym chciała zobaczyć, co by było, jakbyśmy wybrali inne wybory, nie?
No tak, no może, może racja, że tak tych wyborów, ale to nie jest tak, nie ciągnie mnie do takich gier znowu.
Ale to ja bym to robiła speedrunem wtedy.
A to też jest takie wtedy pół, pół lipy.
No bo już jakby, wiesz, znasz teorię, znaczy fabułę.
No tak. Wydaje mi się, że gra, którą bym już nie zagrał, to już nawet nie chodzi o to, czy mi się nie podobała, czy nie. To Ratchet i Clank, ten co graliśmy ostatnio. Bo to jest gra fabula, fabularnie prosta. Nie, nie, według mnie nie ma takiej grywalności już potem, jak przejdziesz główny wątek fabularny.
No nie, ale jak dla mnie to też na przykład jakbyś chciał sobie tak pogla- pograć luźno i pogadać, to można Ratcheta i Clanka. To, to jest taka przystępna gra.
Mm, nie, nie wybrałbym to jako gry, gra z fabułą do takiej, żeby posiedzieć i pogadać. Nie powiedziałbym, że to się do tego nadaje. Czy gra jest bardzo fajna, mi tam nawet siadła. Niektóre tam trochę gameplayowo rzeczy mi się nie podobało. Ale gra jest bardzo fajna, ale nie zagrałbym jej chyba, nie przeszedłbym jej drugi raz.
Mhm.
Dziecko jak najbardziej, jakbym kiedyś miał czy coś, albo jakiemuś młodemu chłopakowi, czy podlecić, żeby zagrać, jak najbardziej, bo fajna gierka, leciutka. Um, w ogóle tej grze było coś śmiesznego, bo ona jest tak do dzieci dostosowana, że możesz ustawić tryb, że się nie umiera.
Fajnie.
Żeby był łatwy i jeszcze taki, gdzie nie umierasz w ogóle. I to było dość śmieszne. Wydaje mi się, że w taki sposób lekko ograbiają ludzi od y, challenge'u, no bo z drugiej strony, co to za gra, gdzie po prostu sobie idziesz oglądać cutscenki. Bo tak czy siak pokonasz bossa.
No tak.
<laughs> No to w sumie jakbyś prawie film oglądał interaktywny.
No to już mówisz o trybach, nie? To chodzi bardziej o taki całokształt gry, nie?
No.
Ja na przykład twelve Minutes mogę określić jako gra, która ogłupia.
No ja też bym nie chciał w Minutes grać więcej, bo szczerze, spoko jest, koncept tego jest fajny, bo to jest taka gra, gdzie masz wiele możliwości, no bo możesz to, możesz tak, możesz wiele, możesz rozegrać to w wiele sposobów, ale gdzie jak ja patrzę na to nieraz bardziej logicznymi sprawami czy coś, to ja bym na przykład zrobił o, to tak, to tak, a to w tej grze się na przykład się da, albo tak nie dało, albo na logikę nie wykorzystał tego tak, jak ja bym to wykorzystał.
Yy... Wiesz, no bo on ma inną logikę, bo to jest bardziej tak na zasadzie, że i tak komputer decyduje, że to ma być tak i tak, takie konsekwencje, niby to pozorne, że masz ten, ale nie masz.
No.
Generalnie ja muszę przyznać szczerze, że ja bym nazwała te twelve Minutes jako gra, która ogłupia, ale wydaje mi się, że można by to było zrobić w troszeczkę innym koncepcie, jakby było na przykład fajnie, że Jeden schemat otwiera możliwości jakieś nowe dla drugiego schematu. Czyli wiesz, że na przykład, nie wiem, jak przesuniesz doniczkę w tę stronę, no to zawieje wiatr, nie wiem, otworzy się okno, doniczka spadnie, ktoś przyjdzie ci pomóc. Wiesz, o co chodzi? Tak bardziej trochę to rozbudować. No ale gra jest za prosta, jest za prosta, i jest taka bardzo, no, ogłupiająca z czasem, bo już robisz wszystko to samo, co robiłeś wcześniej, cały czas powtarzasz i tylko zmieniasz na przykład jedną rzecz.
No albo... Nie, bo to chodzi o to, że wtedy tak myśleliśmy, że to tak zadziała.
No.
Ale z drugiej strony, nie wiem, właśnie to jest może nasz problem z drugiej strony. Bo może patrzymy po prostu...
Nie wiem, ja nie lubię, nie zagrałabym, zniechęciła mnie ta gra, zniechęciła mnie ta gra, dla mnie jest do dupy, bum slut.
No, no. Po prostu nie lubisz takich rodzajów gier, no. No. Dobra, może po prostu to jest... Bo to ten koncept jest taki, że tu masz jakby, jesteś zamknięta w czterech ścianach, czy tam w mieszkaniu, no i musisz wykombinować, jak się uratować z tej sytuacji. Gdzie czysto hipotetycznie wystarczyłoby, żeby on stanął dobrze i mu zawalił w głowę i go związał.
Tak.
I ja bym to tak zrobił. I tak nawet raz zrobiliśmy, a to i tak nie pykło. Więc...
Dokładnie.
No ale dobra, moi drodzy, to był dzisiejszy dzień. Izunka, rób ładne outro.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie napisać w komentarzu, no, pamiętajcie napisać komentarz i możecie na przykład napisać w komentarzu, tam wam taką inspirację, protipa do komentarza. Moi drodzy widzowie, napiszcie, w jaką grę Wy byście już nigdy więcej nie zagrali. E, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i nie zapomnijcie odwiedzić nas na Instagramie, Izunka numer jeden. Wpadajcie. Zapraszam. I pamiętajcie o moich rączkach. Trzymajcie się. Cześć.
Nie.